Wiecie, jak to mówią, że jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Nie ogarniam skateparków ostatnio. Nie znajduję na to czasu, żeby uczyć się skakania po rampach, o czym marzę przecież jako extremama. W związku z tym zadowalam się takim jeżdżeniem z Zachariaszkiem tutaj w wózeczku na moich przepięknych roleczkach z pieseczkiem. Właśnie tak. Lajla jest w niebo wzięta. No i przy okazji mogę ją zmęczyć, bo chociaż to mały pies, to okazuje się, że potrzebuje sporo ruchu. Zupełnie jak pani <laughs> i mały pan. Dokładnie tak. Jesteśmy w Konstancinie, tu jest bardzo ładnie, jak wiadomo. Mamy zamiar zrobić dzisiaj trasę. No nie włączam Endomondo, więc nie wiem, ile przejedziemy, ale trochę pojeździmy. Gdzieś już się chyba budzi. O, tu też extremama pojechała na rowerze. Pies biega. Yy, to jest moja joga dla umysłu. Właśnie, taki spacerek. Yy, wyłączam już kamerkę i pełen reset.